Dlaczego telewizja karmi cię złymi newsami? Zauważyłeś, prawda? Same dramaty, tragedie, katastrofy. A to matka udusiła dziecko, a to ksiądz zgwałcił chłopca, rakiety lecą na Warszawę, kometa uderzy w ziemię. A ciebie szarpie najgorsza emocja ze wszystkich. Strach. I właśnie o to chodzi. Chcą dostroić cię do częstotliwości, która wzmacnia tych przy władzy. Nieważne, czego się boisz. Zdrady, utraty pracy, cudzoziemców czy wojny. Wszystkie zainteresowane wirotwory dostaną porcję twojej energii. Strach to fala nośna zła. Przez strach wpuszczasz do środka resztę. Winę, obowiązek, kompleksy, chciwość, dumę. Wszystko, co wypompowuje z ciebie życie. Obudź się wreszcie.